W tym filmie zrobimy po raz kolejny Mega Box Opening, aż ponad 30 mega skrzynek razem, bo dzisiaj kupimy taką ofertę jak Złoty Tydzień i ze mną dzisiaj jest kolega Aureox, siemka.
Siemanko.
Brakuje mi takich postaci jak, bo jestem blisko legend, widzowie, tak? Tu może być legenda. Mianowicie Pamka, B, Morty, Stara, Max, Panpi, Kiełek, Spike, Kruk, Leon i Sandy. Także do dzieła lecimy z tym openingiem, trzymajcie za nas kciuki. I jeszcze jakby ktoś mógł zostawić suba, to naprawdę byłbym wdzięczny. Kliknąć ten przycisk subskrybuj z dzwoneczkiem, kto by mógł, no jednego suba mi brakuje, może ktoś tam kliknąć, to z góry dziękuję. I też link do kanału kolegi będziecie mieć w opisie, Aureox. Dobra, co, przechodzimy. Mam 540 gemów, kolega również.
Tak.
Klikam dalej, 8200, dobra, mam megaboxa pierwszego przed sobą. I pamiętajcie też o łapeczce w górze pod tym filmikiem, zróbmy jakiś tu rekord łapek. Kto może, to kliknijcie łapeczkę, ja kliknę megaboxa. Dawajcie, na 3, 2, 1. Ty klikasz łapeczkę, ja klikam megaboxa. Zobaczymy, ile łapek wbijemy. 3, 2, 1, klikam, go! I szóstka! Jest!
Piątka.
Dobra, dzięki za łapeczkę, widzowie, pozdrawiam. <laughs> Mam szósteczkę od razu w pierwszym megaboxie. Okej, klikam dalej. Zobaczmy, co będzie. Weź otwórz jeszcze jednego megaboxa.
Dobra, poczekaj, poczekaj, uwaga, klikam.
No i?
Nie, znowu piątkę miałem, znowu.
Dobra, teraz ja klikam. Uwaga, trafiłem! B! Dobra, kozak! Epicka postać! <laughs> Jest! Dobra, już mamy pierwszą postać w pierwszym megaboxie. Widzowie, to zostawcie tą łapeczkę w górę. Dobra, klikam kolejnego megaboxa i mam piąteczkę.
Dobra, to ja teraz kliknę, poczekaj.
Raz. Kliknąłeś? 6 gemów trafiłem.
Teraz klikam. Piątkę znowu mam też. Aj, szkoda.
Dobra, czekajcie, nadgonię z megaboxami. Piątka kolejna. Punkty mocy Poco, Karl 22, BB 44. Dobra, klikamy dalej i po 2 żetonów. Dawaj, razem teraz klikniemy megaboxa, ok?
Okej.
3, 2, 1. Klikaj, go! Piątka.
Ja też piątkę mam znowu.
<laughs> Nie, kolega ma same piątki. <laughs> Musi dać. Wow, 11 gemów trafiłem. Dobra, kozak. A i napiszcie w komentarzu, widzowie, jaką wy ostatnio trafiliście postać w Brawl Starsie. Z Megaboxa albo z małej skrzynki, obojętnie. Ja trafiłem teraz B. I trafiamy kolejną postać. 3, 2, 1. Klikaj, go! Piątka.
Znowu piątka też u mnie.
<laughs> Rok, same piątki. Ja cały czas trafiam gemy, ej! Znowu gemy trafiłem, 8. Daj razem. 3, 2, 1. Klikaj, go! Piątka!
Ja też piątka znowu, co jest?
Co ty masz same piątki, gościu, lol! Znowu gemy! No nie wytrzymię! <laughs> Już kilka razy z rzędu, cały czas gemy. Non stop gemy. Dobra.
Może teraz ja sam, dobra?
Okej, go, sam.
<laughs> Raz, dwa, trzy. Nie wierzę, znowu mam piątkę.
Ale po co liczysz? Teraz klikaj. Też mam piątkę. Ej, halo, proszę mi dać. Znowu gemy, dobra, wychodzę stąd, no. Co jest? Cały czas trafiam gemy z każdej skrzynki już. No. What the hell? Ja nie chcę gemów, chcę postać. Teraz, razem. Klikaj, go. Aureox. Piątka.
Poszła? Ja też piątka.
<laughs> Jakiś pech nam wszedł. Dobra, ale tym razem nie ma gemów, uff. Kolega same piątki.
O, gemy.
Ja trafiłem szósteczkę, a kolega?
O, jeszcze nic.
Uwaga!
Dobra.
Piątka znowu!
Ja też znowu piątka. O co chodzi?
Znowu gemy trafiłem! <laughs> Ja nie chcę gemów, halo! Dobra.
Dobra, mam kolejnego.
Klikam. Znowu piątka! A ty?
No znowu piątka.
<laughs> Tylko trafia same piątki. Znowu gemy! Halo? Kto chce gemy, proszę się odezwać w komentarzu.
Halo.
<laughs> No ej. No nie chcę. Kolejna skrzynka. Piątka znowu!
Ja też znowu piątka. Nie.
Znowu gemy! 11! Co jest grane? Halo! What the hell? Znowu 11 gemów! Ja co chwilę gemy trafiam.
Dobra.
11, 3, 5.
Dobra, dawaj odlicz.
Co jest?
Dawaj odlicz jeszcze raz.
O, 2, 1, go, klikaj. Piątka.
Szóstka jest w końcu!
Dobra, czekaj, ja teraz cię nadgonię.
O.
Klikam kolejnego megaboxa.
Dobra.
Znowu piątka, o nie! Dobra, klikaj ty sam.
Dobra, uwaga, przechodzę dalej do jedynki, świecę. No i mam kiełka! Pięknie!
Kiełka, już myślałem, że Spike, ziom.
No, aj, szkoda.
<laughs> Tak jak powiedziałeś, psy, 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 psy.
No tak już myślałem, że ten.
Widzowie, weźcie, zostawcie łapeczkę w górę, kto mnie słyszy.
Dobra.
Może dzięki łapeczce trafię teraz. To, wtedy zadziałało. Dawajcie, widzowie, kto by mógł kliknąć łapeczkę. I subika przy okazji do z góry, dzięki. Uwaga, klikam i piątka. Mamma mia.
Teraz ja?
No teraz ty, no.
Ja też piątkę, dobra, szkoda. Ajajaj.
No znowu piątka, halo!
Dobra.
Halo!
Klikam dalej. I też piątka.
Koniec megaboxów! Co?
O, o.
O, 639, trafiłem tylko jedną postać, jedna szóstka.
Ja mam jeszcze jednego megaboxa mam. Klikam i uwaga, znowu piątkę dostałem.
LOL! Bilety, dobra, ale to nie koniec, widzowie, jeszcze mam megaboxa na przecenie.
Koniec megaboxów.
Dobra, to co? Ty masz koniec tych megaboxów? Trafiłeś jedną postać i tą postacią jest, uwaga, kiełek, tak?
Tak, tak.
No masz, faktycznie masz kiełka.
Mhm.
Słuchaj, no co, otwieramy dalej. Megabox na przecenie, dawaj, co?
Mhm, dobra. Znaczy, na przecenie tu tutaj nie mam akurat, a mam za 80 gemów.
No to za 80, ja na przecenie. Razem klikniemy, ok?
Dobra.
Dalej to nagrywaj.
Okej, dobra. Mam przed sobą już.
Tak, i odliczam. 5, 4, 3, 2, 1, go, klikaj! Jest! Szóstka!
Piątkę. Aj, szkoda.
Ajajaj, szkoda. To dawaj jeszcze jednego megaboxa może otwórz, czy co?
Dobra, to jeszcze raz na szybko, poczekaj, klikam.
Dawaj, ja czekam na ciebie, mam szósteczkę. Okej, kozak.
Znowu piątkę trafiłem. Znowu.
A, dobra, to lecę do jedynki, proszę. Legenda, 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 legenda. Spike, Spike, Spike i... Co?
Co jest?
<laughs> Zgadnij, co trafiłem.
Nie mam pojęcia. Gadżet?
Pamkę, epicką postać znowu.
A.
<laughs> Ale... No dobra, to trzy postacie mamy, nie? Trzy szóstki tak naprawdę.
Tak, 3, no.
I mi zostało 584 gemy, a u ciebie ile zostało gemów?
432.
Dobra, to zagrajmy może sobie jedną gierę albo... Czekaj, zobaczmy, tu mam do odebrania monety. Trafiłem takie postacie jak, uwaga, Pamka i B. Są to obydwie postacie epickie. Nie wiem, zagrajmy może jedną gierę i zagramy i wtedy otworzymy kolejne megaboxy, dobra? Ja sobie zagram B i ulepszę.
Dobra.
Zaj też nową postacią swoją jakąś. Kiełkiem. Okej, świetnie.
Okej, mam kiełka, tak.
Biorę duo. Let's go. Zagrajmy, oglądajcie dalej. To jeszcze nie koniec, widzowie. Otworzymy zaraz kolejne megaboxy. Liczymy na siódemkę albo legendę. Trzymajcie kciuki, to jeszcze nie koniec, widzowie. I kto by mógł udostępnić, nie wiem, ten filmik koledze, koleżance, jak robimy opening, bo to jest duży opening, to jest 30 megaboxów, widzowie, nie? Ponad 30. Jakbyście mogli, nie wiem, pokazać ten filmik koledze, koleżance albo kuzynowi, rodzinie, to byłbym wdzięczny.
Ło, padłem.
No, a kolega padł. Żeby pokazać, żeby wszyscy zobaczyli ten filmik, nie? Żeby wszyscy go zobaczyli. No, a padajcie, co te goście robią, halo? Patrz, jaki co biegnie. Bum! Ale dostała. O nie, nie trafiłem tym!
Dobra, wracam.
LOL! Daj bigo, pięknie!
Aj, ten ul bez sensu, dobra.
Co jest? Co tu się dzieje?
0 ma HP.
Proszę bardzo! Proszę państwa! Uważaj! Jest, padł, dobra, dobra, pięknie, pięknie!
Jeszcze na środku jest, no.
Dostał! Jest, padł, pięknie, GG!
Jest.
Dobra, pozdro, giera wygrana ładna. Okej, kolejne megaboxy walimy czy nie? Czy chcesz sobie zostawić?
No jasne. A jeszcze jednego mogę otworzyć.
Okej, to ty otwierasz megaboxa, a ja wtedy otwieram kolejną gierkę, zadymkę sobie walniemy szybko. I małe skrzynki otworzę.
Dobra, to ja teraz klikam Megaboxa. Mam już przed sobą. Uwaga. 3, 2, 1, go.
I?
Piątka niestety.
Aj, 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 aj. Ale epickie postacie dostaliśmy, nie? Dobra, to dawaj wtedy ten.
No.
Daj tą, walniemy sobie zadymkę, okej?
Dobra, zadymy, okej.
Let's go. Teraz ja otwieram megaboxa. Widzowie, kibicujcie, trzymajcie kciuki, my i pomyślcie, żeby mi legenda wypadła, no please. Muszę trafić legendę, ja chcę legendę. Dobra.
Ale by już tych legend było, co? Byś miał.
No kozak! Kto nie widział, to ja trafiłem już dwie legendy, widzowie, nie? Polecam sobie zobaczyć na moim kanale głównym smilex. No. Dawaj, wygrajmy to może, co ziomek? Let's go.
No, wygrajmy i będzie szóstka albo siódemka nawet.
Ale ta B to ma fajny zasięg, mi się strasznie podoba. Ten zasięg jest kozacki.
Ło, dobra, nie trafił.
Ło, dobra, kozak. No co ten Murat robi? Murat, biegnij do tej bramki, strzel gola. Murat, coś tu robi Murat.
O, El Primo mnie dojeżdża, okej.
No dobra, tu El Primo, tam Szelka i teraz co?
Chłopco kampi z lewej.
Chłop co robi ty? Zastrzelił Murat! <laughs> On se przebiegł środkiem po prostu tak o.
To niezły mur.
No nieźle gościu majnowy. No bić, no Jezu, podaj mi ten Murat. Murat, podaj mi piłkę, Murat! Dawaj! Co on robi Murat? Ty mi zablokowałeś to w ogóle tym kiełkiem. Gościu majnowy.
Dobra.
Bij to! Ej, tego niedźwiedzia, bo cię dobije. Co jest? To jak on to strzela? No lol! <laughs> Murat se wbił taką piłki.
O.
W ogóle nie bił, on tylko biegał z piłką i strzelił. XD. Okej. Klikam teraz wyjście i klikam Mega Boxa. Dobra, uwaga, opening nadal trwa. Widzowie, kibicujcie. Jeszcze wierzę w to, że ten... A i Big Boxa mogę otworzyć. Czekaj, możemy zrobić te Star Pointsy. Musiałbym wbić El Primo na 20. Broka też na 20. Zobaczmy dalsze rangi. Nie, to nie wypali. Big Boxa otworzę za Star Pointsy.
Ja też mogę otworzyć jak coś ze Star no.
To dawaj, to czekaj, ja teraz otwieram. Dawaj Big Boxy teraz, razem.
Okej. Mam przed sobą już.
3, 2, 1, klikaj, go! Nie ma nic.
Trójka.
Jezu, ja z Big Boxa tak dawno nie trafiłem niczego, że już nie pamiętam w ogóle.
No, ja też nie mam.
Okej, klikam Megaboxa. I uwaga, trafiam taką postać jak... A, ta, <laughs> już trafiłem. No nie wytrzymię, no. 16 gemów! Co?
Ło.
Wcześniej 11, 11, 5, 3, 3. O co chodzi, widzowie? Te gemy mnie lubią? Napiszcie w komentarzu, widzowie. Ja mam jakieś szczęście do gemów, poważnie wam mówię. Ostatnio cały czas często trafiam gemy i dużo, bo 16 to jest naprawdę, może mi wylutnąć 3, 5, a dostaję... No, wow. Okej, klikam kolejnego megaboxa, się nie podaje. Kolejna piątka. Ja wiem, że tu będzie może legenda. Kolejnego megaboxa klikam. Ja tu wiem, że tu będzie coś. Kolejna piątka. Nie mogę wytrzymać. Znowu! Dobra. O nie, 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 nie. Słuchajcie widzowie, chciałbym was teraz zaprosić na mój drugi kanał SmileSlow. Tam nagrywam dodatkowe filmiki na YouTube'a, jakbyście mogli tam wbić, zostawić suba. Również do kolegi na kanał Aureox. Wszystkie linki macie w opisie pod tym filmem. Wbijcie, zostawcie suba na kanale SmileSlow i na kanale Aureox. Jakbyście mogli zobaczyć nasze filmiki, to byłbym wdzięczny. I zapraszam was też również na moją grupę na Facebooku. Tam możemy wspólnie popisać, pograć z Aureoxem też również możecie, jakbyście chcieli. Jesteśmy obaj na tej grupie. Grupa na FB nazywa się smilex. Linki wszystkie macie w opisie pod tym filmem, albo sobie wpiszcie na Facebooka smilex i wam wyskoczy ta strona, albo grupa, bo mam i też stronę. Polubcie, zobaczcie, napiszcie, wbijcie. No i na ten kanał SmileSlow oraz Aureox na YouTubie, pamiętajcie.
To byłoby na tyle. Wbijajcie, trzymajcie się, życzę wam miłego dnia. Hejo, pa pa!
Siemanko.